Czy zastanawiałeś się, ile tak naprawdę kosztuje Cię Twoja księgowa? Spójrzmy. Miesięczny abonament dwieście złotych. Usługi dodatkowe pięćdziesiąt złotych. Dojazdy do biura rachunkowego pięćdziesiąt złotych. pięć godzin Twojej pracy dwieście pięćdziesiąt złotych. Twój spokój bezcenny. Razem pięćset pięćdziesiąt złotych. pięćset pięćdziesiąt złotych miesięcznie to aż sześć tysięcy sześćset złotych rocznie. Czy masz lepszy pomysł, na co można wydać taką sumę? To dobrze się składa. My wiemy, jak ją zaoszczędzić. Firma EVENEM przygotowała dla Ciebie program partnerski Zapłacimy za Twoją księgowość. Wystarczy, że korzystasz z usług księgowych EVENEM. Skutecznie polecisz je trzem osobom w Twoim otoczeniu, już w pierwszym miesiącu nie płacisz za usługę księgową. Gdy powtórzysz tę czynność jeszcze trzy razy, to możesz cieszyć się samofinansującą księgowością na dłużej. Od tej pory możesz cieszyć się nowoczesną, mobilną i samofinansującą księgowością Twojej firmy. Załóżmy, że Twoja firma ma pięć lat. W tym czasie zaoszczędziłeś pięćset pięćdziesiąt złotych miesięcznie razy dwanaście miesięcy przez pięć równych lat, to daje nam łączną kwotę trzydziestu trzech tysięcy. Czy ta suma to nie jest Twój nowy samochód, Twoja wymarzona wycieczka dookoła świata lub generalny remont Twojego domu? Nie zwlekaj! Skuteczna rekomendacja to Twoja długoterminowa inwestycja. EVENEM. Możesz więcej. Cennik i regulamin programu partnerskiego dostępny na w w w kropka evenem kropka p l.